W wyścigu 14 pierwszy na mecie Dawid Krzyżanowski, klub sportowy Toruń. Piszemy mu 3 punkty. Zawodnik ten ma po 4 startach 5 punktów. Drugie miejsce i 2 punkty Mateusz Burzyński, Falubaz Zielona Góra. Piszemy mu 2 punkty. 5 punktów również ten zawodnik ma w swoim dorobku. Trzecie miejsce i 1 punkt Dominik Kostakowski, Wybrzeże Gdańsk. 3 punkty po 4 startach na koncie tego żużlowca. I bez punktu Patryk Rolnicki, Unia Tarnów, który upadł i sam się z tego wyścigu wykluczył, punktu nie zdobył. 1 punkt na koncie tego żużlowca.